Witamy w Mickiewicz T V.
Witamy w Mickiewicz T V.
Właśnie znajdujemy się przed aulą szkoły, gdzie zaraz rozpocznie się rajd klas pierwszych zatytułowany Adasiowe Wędrówki. Rajd połączony jest z akcją Sprzątanie Świata, co jest częścią realizacji projektu Ekologiczna Szkoła.
Nasi koledzy mają do przejścia około dziesięciokilometrową trasę, w której skład wchodzi pięć stacji wraz z zadaniami do wykonania. Po zakończeniu rajdu wszyscy wracają do szkoły, aby wspólnie podsumować ten dzień. A my będziemy im towarzyszyć przez całą tę wędrówkę. Chodźcie z nami.
Jak wygląda wasz plan na dzisiejszy dzień?
E, Nasz plan wygląda następująco. Ruszamy z Kamiennej Góry i będziemy podążać ścieżką. Tutaj będziemy robili najdłuższą trasę do, dookoła. Dziękuję.
Dziękuję.
Uczniowie właśnie opuścili szkołę i ruszają w trasę, a my jedziemy razem z nimi.
Nasze pojazdy są już przygotowane. Właśnie dotarliśmy na pierwszą stację, czyli jeziorko na Kamiennej Górze, gdzie zadaniem jest zatańczenie Belgijki. Jak atmosfera na początku rajdu?
Y, Bardzo pozytywna atmosfera, pogoda dopisała, y, bardzo y, pozytywni ludzie, jest super.
Dobrze, dziękujemy. Przed nami jeszcze wiele stacji, więc jedziemy dalej.
Dzisiaj odbywają się drugie Adasiowe Wędrówki, czyli rajd integracyjny uczniów klas pierwszych. Wszystkie klasy, zarówno te po gimnazjum, jak i po, po szkole podstawowej, wyruszyły na dziesięciokilometrowe trasy przez centrum Lubania, Lubania, ale też jego okolice. W trakcie spaceru klasy mają za zadanie wykonać różne zlecone zadania, między innymi narysować swoją wyspę wrażeń. Mamy nadzieję, że to będzie dla nich piękny dzień i że przy okazji zintegrują się, polubią, no i będą tworzyć fajne, zgrane zespoły klasowe.
Dojechaliśmy właśnie na drugą stację rajdu Adasiowe Wędrówki. Jest to miejsce spotkań tutejszej młodzieży. Na czym polegają wasze zadania?
U nas pierwszaki muszą sobie wylosować jeden z wyrazów, mamy ich kilka, i z tego jednego wyrazu muszą ułożyć jak najwięcej słów. Mają na to dwie minuty i to tyle.
Jak spisują się uczniowie?
Na razie najwięcej punktów miała jedna grupa, to było dwadzieścia osiem, reszta tak po dziewiętnaście, więc całkiem, całkiem dobrze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Właśnie znajdujemy się na następnej stacji w Galerii Łużyckiej. Jakie zadania przygotowaliście?
Tak, więc nasza stacja znajduje się tutaj w Galerii Łużyckiej i naszym, naszym zadaniem było przygotowanie pytań odnośnie monografii szkoły, czyli, czyli po prostu historii szkoły. I takimi przykładowymi pytaniami jest na przykład wymień wszystkie profile w szkole lub nazwa firmy prowadzonej przez uczniów naszej szkoły. I mimo że pierwszoklasiści no, chodzą bardzo krótko, ale chętnie zgłaszali się, chętnie odpowiadali na pytania, znali odpowiedzi, więc poradzili sobie z zadaniem bardzo dobrze.
Dziękujemy.
Znajdujemy się właśnie pod Basztą Bracką. Jest to kolejny punkt naszej trasy. Jakie zadania przygotowaliście dla pierwszych klas?
Dla uczestników rajdu przygotowaliśmy pytania o naszym regionie. Wszyscy spisali się znakomicie.
Dziękuję. Jak Ci się podoba dzisiejszy dzień?
A dzisiejszy dzień jest właśnie bardzo ciekawy, podoba mi się taka inicjatywa i cieszę się, że wraz z moją klasą możemy się integrować w mieście i zwiedzać miasto.
Czy dzisiejszy dzień pozwolił Ci poznać klasę?
Tak, dzisiejszy dzień był cudowny, gdyż każda chwila spędzona z moją klasą jest po prostu niesamowita. Naprawdę! Było ekstra!
Dziękuję bardzo.
Nie ma za co.
Jest to przedostatnia stacja, kolejną jest nasza szkoła.
Wiadomości z ostatniej chwili. Właśnie wszystkie grupy zmierzają do niej, a my lecimy razem z nimi. Na trasie rajdu uczniowie mieli za zadanie przygotowanie plakatu oraz piosenki lub układu tanecznego.
Przed nami podsumowanie Adasiowych wędrówek. Już za moment zobaczymy, co przygotowały poszczególne klasy.
Według mnie bardzo fajna inicjatywa. Udało nam się zintegrować z klasą. Zadania były bardzo ciekawe. Ogólnie cała, cała akcja na plus.
Dobrze, dziękujemy. A powiedzcie mi, co przedstawia wasz plakat?
Jest to piękna Republika Radziecka będąca wyspą, nastawiona na ciężki przemysł i industrializację. Widzimy tartaki, elektrownie węglowe, yy, kopalnie i huty. Mamy też kołchoz, także jedzenia tu nie brakuje.
Partia ma zawsze rację.
Nasza wyspa jest podzielona na małe kolonie, aczkolwiek staramy się wszystkie integrować,
Na wyspie mamy bardzo dużo zwierząt, mamy niebezpiecznego kokosa, mamy wulkany, węże, kraby, no i oczywiście my.
Co udało Wam się przygotować podczas dzisiejszego rajdu?
Stworzyliśmy mapę naszej wyspy, która zwie się Hajsolandia. Jej mieszkańcami są hajsownicy. Naszym wodzem plemiona jest nasza ukochana pani Danuta Kowalska. Tutaj są załączone nasze zasady, co dotarło do nas na tratwie oraz co nas łączy, naszą klasę jako całokształt.
Ekonomia jest najlepsza brachu! Co do nas dopłynie? Ekipa ratunkowa, składniki do kebaba i urządzenia filtrujące wodę.
Nasza klasa biologiczna jest po prostu fantastyczna. Nasza klasa pierwsza B zawsze dobrze uczy się.
Nasza wyspa słynie z tego, że każdy chce z niej uciec. Ktoś próbuje odlecieć, ktoś skoczyć, ktoś się topi. Ale niestety nikomu się nie uda, bo trzyma nas nasza pani, która nam nie pozwoli stąd uciec niestety.
Co przygotowaliście na dzisiejszym rajdzie?
To tak, na dzisiejszym rajdzie przygotowaliśmy planszę, tak naprawdę mapę, e, którymi drogami dzisiaj szliśmy. Przygotowaliśmy też tańce, e, piosenkę własnego napisania, tekst sam pisaliśmy i będziemy tańczyć. Także plan na dzisiejszy dzień jest bardzo dobry.
Które zadanie y, podobało Ci się najbardziej?
Najbardziej podobało mi się zadanie e, z tańcem. Trzeba było przygotować e, jakby taniec właśnie i właśnie przy tym najbardziej się rozwinąłem. Wymyśliliśmy nawet dwa tańce, tak się pochwalę, ale to zobaczycie za chwilę.
Niewątpliwie dzisiejszy dzień był bardzo udany dla klas pierwszych. Mamy nadzieję, że zintegrowaliście się oraz przede wszystkim bardzo dobrze się bawiliście.
Za organizację rajdu odpowiedzialna była klasa druga D wraz z wychowawcą. Opiekunem całego przedsięwzięcia była pani wicedyrektor Kinga Gordon-Sieradzka. Dziękujemy za udział w wydarzeniu i przeprowadzone wywiady. Zapraszamy do obserwowania naszych szkolnych mediów społecznościowych oraz do subskrybowania kanału. Mówiły dla Was Kinga Wolreiter
I Martyna Halczuk.